Cześć, jestem Maciek. Witam w nowej serii górskich wędrówek zatytułowaną Gamonie w górach. Dzisiaj w planach mamy podejście zimą na Ciemniak, Krzesanicę, Małołączniak i Kondracką Kopę. Wybraliśmy taką trasę, choć tak naprawdę szczyty tatrzańskie w zimie atakujemy po raz pierwszy, ale jesteśmy chyba w miarę dobrze przygotowani, dobrze nastawieni pozytywnie. I tak naprawdę, jeżeli ten film oglądacie, to znaczy, że jesteśmy z powrotem na dole. Tak jak mówiłem, cykl nazywa się Gamonie w górach, więc drugi gamoń jest trochę przede mną. Jak na gamonia przystało. I razem dzisiaj zwojujemy świat. Tytułem uzupełnienia chciałem przedstawić nasz sprzęt, który dzisiaj wzięliśmy ze sobą. Oprócz oczywiście pożywienia i wody, mamy sprzęt bardziej profesjonalny do tego typu wycieczek. Jak widać na plecy kolegi Gamonia mamy siekierkę i patyczki, którzy profesjonalni alpiniści i turyści górscy nazywają nie wiedzieć czemu czekanem i kijami. W plecaku oczywiście obowiązkowe raczki i raki. I z tym całym ekwipunkiem i czemadanem atakujemy pierwszy dwutysięcznik w życiu. Tak jak wspomniałem, jest to nasze pierwsze wyjście w Tatry w górach, więc na pewno jakieś tam obawy były z tym związane. Przygotowani jesteśmy teoretycznie dobrze. Tutaj podziękowania wielkie dla Kuby. Oczywiście sprawdziliśmy komunikaty pogodowe, lawinowe. Wszystko tutaj się wydaje być w jak najlepszym porządku. Ale na dzień dobry spotkaliśmy przebrzydłe lawinisko, które zeszło co prawda daleko od nas, ale dało do myślenia, że to jednak góry, zima i trzeba cały czas patrzeć na swoje bezpieczeństwo.
Jak jest gamoń?
Idziemy. Pierwsza godzina wędrówki minęła. Pokonaliśmy ponad 3 km. Idzie się dobrze, choć dosyć ciężko jest pod górę. Szlak troszeczkę oblodzony. Raczków jeszcze nie mamy. Dajemy radę w naszym normalnym sprzęcie. I jest genialnie. Możecie nam zazdrościć.
Jak już jeden gamoń wspomniał o lawiniskach, przebrzydłych lawiniskach, to ja muszę też wspomnieć o niedźwiadkach. To też jest jakieś zagrożenie. Jak to gamonie, nie wiemy czy... Jak to gamonie, to nie wiemy, czy może być. Czy śpią, czy nie śpią. Do gamonie jesteśmy, więc nie musimy wszystkiego wiedzieć. Czuję, że żyję. Maciek. No, z Beskitu. Giewonty. O, Giewont, no. O. Maciek się zdrapuje. Gamoń. Ale w sumie gamoń ciągnie gamonia. Więc pewnie ja też wejdę. Mówił, że się nie lubi wspinać. Opa, 4 km.
No masz rację, nie wchodź tutaj, bo to jest jedno miejsce.
Jak to kurde jest dużo miejsca. Pitolisz tam. A faktycznie jedno miejsce. No, my gdzieś tam. No gdzieś tam. Tak mi się wydaje. Maciek, jak myślisz?
To był błąd.
Są kwiatuszki. Mówię, że są kwiatuszki.
O kurwa. Przed chwilą minęliśmy widok na Giewont. Atakujemy dalej. Zaczęło się dosyć strome podejście. Gamon już słońce zobaczył, bo jest trochę wyżej ode mnie. Ale te widoczki naprawdę są rewelacyjne. Zobaczcie sami.
Plus nagrywania chyba telefonem niż tą kamerką jest taki, że w każdej chwili mogę przerzucić sobie obraz na siebie. Na tą paskudną mordę gamonia.
Maszerujemy dalej. Pocik się leje, słoneczko świeci, widoczki genialne, nastawienie najlepsze z możliwych. Cieszymy się tym dniem dzisiaj, bo naprawdę chyba jesteśmy szczęściarzami. Pogoda nam się idealna trafiła. Ludzia jeszcze nie spotkaliśmy. Jest fenomenalnie. Sprawdzam nowy Outlook. Trzeba było założyć dodatkowy sprzęt, bo hej.
Myślałem, że nagrywałem wcześniej, a było ciekawie. O, gamoń. Dobra. Podgonimy go. No kurde. Zaraz powie, że znowu jestem wolniejszy od niego. To jest dzięcioł jednak. Musi być najlepszy. Chuja będzie, kurwa.
Wciąż maszerujemy do góry. Obawialiśmy się o stan szlaku, bo 3 dni temu były takie solidne opady. Ale jak widać, ścieżka jest w fajnym stanie. Fajnie wydeptana. I naprawdę bardzo przyjemnie się idzie.
Bez kurtki nawet.
Ciemniak, tak? Ta góra?
Który?
Jedziemy?
No to ciemniaka pierwsza, no. Tamuj! Mogę polecić buciki, naprawdę fajne. No, jak na gamoni przystało. No wiem, trochę pobłądziliśmy, ale tak ślady szły. I w sumie szliśmy za nimi, później spojrzeliśmy na mapę. No i okazało się, że idziemy trochę na prawo od szlaku. Powinniśmy iść tamtędy, wierzchołkiem, czy tam granią, jak to się tam nazywa. No i Maciek wyciągnął, jak to on mówi, siekierkę, jak na gamonia przystało. Ja powiem czekan. No dobra, zobaczymy.
Ale tam też są ślady, widzę. Pierwsze użycie czekana. Będzie miał ujęcie fajne. Himalaista polski. Jak tam taternik?
Przepraszam, a gdzie wąska którą?
Tam musi pan iść, ale budka z lodami i na lewo.
Za karczmą?
Za karczmą, no.
Tam już się wycykałem.
No nie wyglądało to...
No stąd nie wygląda, ale tam jeden krok, a ślisko było już.
No, wiem. No. No.
Nie było takiej ścieżki. O! Widziałeś? Końcowe podejście na Ciemniak. Zostało nam jakieś 30 minut do pierwszego dwutysięcznika w moim życiu. Akurat schowaliśmy się za słońcem. Wiatr troszeczkę się wzmaga, ale nadal jest wspaniale. Tam widać Giewoncik. Stolica polskich Tater na dole. Widoczki, widoczki. Gamoń numer 2 i Słowacja. Pierwszy raz w życiu wyszedłem na 2000 metrów nad poziom morza. Na własnych nogach oczywiście. No, jestem z siebie dumny. Takie widoczki mam za nagrodę. Do szczytu zostało jeszcze pewnie jakieś 10-15 minut i świętujemy.
Jest pięknie. Jest pięknie. Nie sądziłem, że pójdzie tak pięknie. Więcej obaw miałem. A okazało się zajebiste.
Jest i on, mój pierwszy dwutysięcznik w życiu, na który wszedłem na własnych nogach. Jest po prostu fenomenalnie. Pogoda jest przepiękna. Nawet wiatru nie ma. Widoki genialne. Samopoczucie rewelacyjne. Coś wspaniałego. Dalsza droga to albo tam, to jest Krzemieniec, albo sobie załatwić bezpłatny lot helikopterem. Na przykład złamana noga, co jest też kuszące, bo w życiu też nie leciałem. Ale chyba pójdziemy dalej. No i hej!
Hejże ho!
<laughs> Cyk. I już mamy Krzemieniec. Drugi dwutysięcznik dzisiaj, drugi dwutysięcznik w moim życiu. Zarazem najwyższy punkt naszej dzisiejszej wycieczki. Teraz w zasadzie będzie z góry z jakimiś małymi podejściami. Pogoda bez zmian. Jesteśmy tu godzinę szybciej niż nam aplikacja planowała. Nóżki palą, ale jest fantastycznie. Taki wysiłek to jest po prostu to, co lubimy najbardziej. Nie, Gamoniu?
No.
No.
Ale jednak z szacunkiem do góry. Miałem tak powiedzieć. Bo oczekiwania mieliśmy, chyba w sumie bardziej się baliśmy niż co będzie. Ale na razie jest jak na amatorów.
Fakt jest taki, że faktycznie mieliśmy obawy, szczególnie po tych opadach śniegu. Ach, kurczę, no. Nie można powiedzieć inaczej niż to, że jest perfekcyjnie. Cyk myk i mamy już trzeci dwutysięcznik dzisiaj, trzeci dwutysięcznik w moim życiu. Tym razem jest to Małołączniak. Dudu też dotarł. Jesteśmy szczęśliwi, choć już lekko zmęczeni. Pot spływa wszelkimi możliwymi rynnami po ciele. Ale naprawdę warto. Hej.
No i Kopa Kondracka, czwarta dwójka na naszej trasie. Oczywiście bez złych skojarzeń. Czwarta i ostatnia. Teraz już idziemy na dół. Wracamy do Kir. 10,5 km z Kir. Przeszliśmy w 5:15. Jak widać, cudo. No warunków na trasie pewnie oceniać nie mogę, bo doświadczenia i tła żadnego nie mam, ale według mnie były fantastyczne. Nic, co było na naszej czarnej liście, co miało spowodować ewentualny powrót, nie wystąpiło. Szlak przetarty, pogoda genialna, bez wiatru zupełnie. Oczywiście raki niezbędne, siekierka niezbędna. Choć całe szczęście w naszym przypadku przydaje się na razie tylko do fajnych zdjęć. Idziemy teraz do Doliny Małej Łąki i wracamy do Kir.
Bo ogólnie zmęczenie miałem większe na Rawkę, jak szliśmy tam kółko robiliśmy, te 32 km. A tutaj nie mam takiego zmęczenia jak tam. Tam momentami pod koniec to mi odcinało nogi.
No, malutka łączka w sumie. Widziałem większe. Chociaż może dolina, no to też inaczej. Dolina Małej Łączki. No to mała łączka.
No i jesteśmy w Dolinie Małej Łąki. Czas od momentu opuszczenia samochodu 7 godzin 15 minut. Najbardziej w ostatnim odcinku dało się chyba we znaki słońce, ponieważ jest bardzo ciepło. Śnieg topnieje, ścieżki się błotniste robią, ale wciąż jest fantastyczna przygoda. No i zostało nam półtorej godzinki jeszcze marszu i mamy metę. Ostatnie kroki już przed metą. Dochodzimy właśnie do Kir. Czas naszej wycieczki zamknie się w 8 godzinach 25 minutach. Szliśmy, startowaliśmy z Kir przez Ciemniak, Kopę Kondracką, Dolinę Małej Łąki, Nędzówkę, Kiry. I tak sobie uczciliśmy pięknie właśnie zakończenie zimy 2025. Nie chcę już się powtarzać o tym, jak to fantastycznie było, bo było. Chcę tylko przypomnieć jeszcze bardzo fajne powitanie przez Harnasi na Krzemieńcu, co było bardzo sympatyczne z ich strony. Chcę też powiedzieć, że te wszystkie czterotysięczniki sumują się łącznie do 8,5 tysiąca metrów, więc możemy sobie łatwo powiedzieć, że prawie Mount Everest zdobyliśmy i to bez butli tlenowych. Więc naprawdę, no genialny dzień był, genialny dzień, genialna trasa, fantastycznie spędzony czas.
Klimatyzacji. A teraz golona. Teraz golonka po prostu. Ja od ciemniaka już myślałem o tej golonce. Co będziemy teraz? Czy McDonald's? A, zobaczymy.
Ale w McDonaldzie nie mają golonki.
No właśnie, to McDonald's zmieniamy. Niestety.
Zmieniamy na McDonalda.
Ekstra było.
Duduś jest pod takim wrażeniem, że no nie jest w stanie jeszcze wykrzesać nic. Zrobimy najwyżej dogrywkę. Dołączymy na koniec filmu, nie? No, pozdrawiam.